Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj 5 błędów początkujących kierowców. Nie podzieliłem tych błędów na jakieś tam najważniejsze, najgorsze, najczęstsze, najrzadsze. Są to takie błędy, które bardzo często zauważam i mogą one doprowadzić do jakiegoś wypadku albo do po prostu niekomfortowej sytuacji, więc koniecznie oglądajcie. Jeżeli pierwszy raz mnie widzicie, to jestem Szymon i uczę ludzi, jak jeździć samochodem. Zarówno tłumaczę takie bardzo podstawowe rzeczy, typu jak odpuścić sprzęgło i jak zmieniać biegi, ale również często zajmuję się jakimiś takimi bardziej skomplikowanymi zagadnieniami i staram się Wam wytłumaczyć albo to, czego Wam instruktor na kursie nie powiedział, albo powiedział, ale w troszeczkę niezrozumiały sposób. A dla tych, którzy prawo jazdy robią, serdecznie zapraszam do mojego kursu online Jak zdać prawko za pierwszym razem. Żebyście nie musieli przeglądać calutkiego YouTube'a, tylko macie tam skondensowaną w 2 godzinach nagrań, podzieloną na 20 lekcji całą wiedzę, w której tłumaczę, jak zrobić wszystkie zadania egzaminacyjne oraz jak to prawo jazdy zdać bez stresu, żebyście mieli pewność, że uda Wam się zdać za pierwszym podejściem. Koszt kursu jest mniejszy niż jedna poprawka i teraz uwaga, mam dla Was rabat aż 20% po wpisaniu kodu YouTube. Rabat ograniczyłem łącznie do 100 sztuk, więc powolutku się kończą, także kupujcie, póki jeszcze możecie to kupić sporo, sporo taniej, bo normalnie kosztuje 180 zł, a teraz dla Was nieco ponad 140. Teraz lecimy z błędami kierowców. Pierwszym błędem to taki brak pewności i konsekwencji na drodze. Pewnie może niektórzy z Was myśleli, że pierwszym błędem będzie nadmierna pewność. Oczywiście nadmierna pewność i takie nieodpowiednie oszacowanie swoich umiejętności, czy to sytuacji na drodze jest również bardzo niebezpieczna. Ale ja zauważyłem, że niestety, ale często kierowcy właśnie, szczególnie młodzi, początkujący kierowcy, nie do końca wiedzą, co zrobić, zastanawiają się, stresują, gdzieś tam wyjadą, gdzieś przyhamują i ostatecznie stają na środku skrzyżowania i ani w prawo, ani w lewo. Słuchajcie, w ruchu drogowym trzeba po prostu po męsku walnąć pięścią w stół. Tutaj nie ma czasu na jakieś takie zastanawianie się, dobra, co mam zrobić, może tak, może tak, ojejku, nie wiem. Musisz podjąć konkretną decyzję. Jak podjąłeś decyzję, że skręcasz, i oczywiście można to wykonać i tak dalej, to skręcasz. Jak podjąłeś decyzję, że hamujesz, to hamujesz. Tutaj nie ma miejsca na coś takiego, że na przykład wyjeżdżacie, widzicie, dobra, chyba skręcę, albo przyhamuję i trochę hamujecie, trochę skręcacie, znowu trochę dodacie gazu i ostatecznie stoicie na środku skrzyżowania. Męska naprawdę decyzja i tutaj oczywiście mi nie chodzi o rozróżnianie, która płeć jest lepsza czy gorsza, broń Boże, tylko chodzi mi o to, żebyście podjęli słuszną decyzję i się jej trzymali. Oczywiście pamiętajcie, że nie chodzi mi tutaj o to, że jak chcecie skręcić, to skręcacie ponad wszystko i jak jest zakaz, czy auta jadą, to macie skręcić. Nie, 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 nie. Tylko chodzi mi o to, żebyście podejmowali takie decyzje, które doprowadzicie do końca. W ten sposób, żebyście po prostu na środku drogi, na przykład, nie wiem, teraz chcecie zawracać i ja bym zaczął zawracać, nagle w połowie zawracania stwierdzę, że o kurde, tamuję ruch, to bez sensu, to może się wycofam. No jak już zaczęliście zawracać, auta już zaczynają hamować, to już doprowadźcie to zawracanie do końca. O coś takiego mi chodzi. Drugi błąd, który często jest popełniany właśnie przez świeżych kierowców, to jest brak kontroli otoczenia. To, że nie zawsze zwracacie uwagę na to, ile rzeczy dzieje się wokół Was. To znaczy piesi, rowerzyści, motocykliści, inne samochody, znaki drogowe, sygnalizacja świetlna, roboty drogowe. Wy musicie mieć pod kontrolą wszystko to, co się wokół Was dzieje. Przede wszystkim w tym obszarze przed Wami i po bokach. To, co jest za Wami, nie do końca Was aż tak powinno interesować, a też niestety często zauważyłem, że początkujący kierowcy bardziej się martwią tym, co się dzieje za nimi, niż tym, co się dzieje przed nimi. To, co się dzieje za Wami, to o tym, żeby tą sytuację odpowiednio kontrolować, od tego jest kierowca, który jest za Wami. Więc jeżeli na przykład nagle przed Was wbiega sarna, to Wy hamujecie, żeby w tą sarnę nie wjechać, a nie patrzycie w lusterko, czy ten za mną zdąży wyhamować, gdy ja nacisnę hamulec? No nie. To o tym, czy on zdąży wyhamować, on się martwi. Wy martwicie się o to, czy wy zdążycie wyhamować i tak dalej, i tak dalej. No i chociażby właśnie to, że jedziecie, jesteście skupieni, patrzycie bardzo wąsko, patrzycie prawie, że pod wasze koła i tutaj jedziecie, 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 a w tym momencie okazuje się, że mamy jakieś znaki, mamy jakąś sygnalizację świetlną, mamy przejście dla pieszych i pieszego, który właśnie czeka, aż wy go wpuścicie. Mnóstwo rzeczy się dzieje, których wy tak naprawdę nie zauważacie. Oczywiście jest to pewna rzecz, której się z czasem nauczycie. Jest to pewna taka umiejętność, którą trzeba dopiero zdobyć i ją wykształcić odpowiednio, ale chociażby ta świadomość, że musicie być bardziej skupieni, patrzeć dużo, dużo szerzej, jeszcze nawigacja, jeszcze tutaj nam ktoś mówi, jeszcze zaraz telefon zadzwoni, no dzieje się mnóstwo rzeczy i wy nie możecie przeoczyć tego, że pieszy wchodzi na przejście dla pieszych, że właśnie wjeżdżacie na skrzyżowanie i w sumie to nie do końca wiecie, kto ma pierwszeństwo. Nie ma takiej opcji. Jedźcie spokojniej, jedźcie powoli, powiedzcie pasażerowi, teraz ze mną nie rozmawiaj, bo ja się muszę skupić. Wyłączcie sobie radio, w zależności od tego, co Was rozprasza, ale Wy musicie na wszystko zwracać uwagę. Trzeci błąd, zła pozycja za kierownicą.
Po pierwsze, gdy robicie prawo jazdy, to często siedzicie jakoś tak super blisko, właściwie tak, wysoko i no, nie jest to odpowiednia pozycja. Potem, gdy już kończycie, to się rozwalacie jak prezesi, no bo kuźwa, teraz to ja tu władca autostrad i wszystkich wiejskich dróżek i tak dalej. No zarówno jedna, jak i druga pozycja nie jest odpowiednią. Jaka jest odpowiednia? Zapraszam serdecznie na mój kanał, tam jest film, w którym pokazuję dokładnie zarówno jak ustawić się w fotelu oraz jak ustawić lusterka, jak ustawić kierownicę. To jest bardzo ważne, ponieważ taka dobra pozycja zapewnia Wam po pierwsze odpowiedni komfort, a po drugie przede wszystkim bezpieczeństwo. Czyli to, że po pierwsze w razie wypadku poduszka powietrzna dokładnie wypełnia tą przestrzeń, którą ma wypełnić, czyli na przykład nie uderzy Was, bo będziecie jechali w taki sposób i będzie to niebezpieczne. Również pasy bezpieczeństwa wtedy Was odpowiednio przytrzymają, gdy będziecie zbyt pochyleni w momencie wypadku, możecie się po prostu wyślizgnąć z tych pasów, a Wy musicie być w miarę wyprostowani, abyście napierali na te pasy i aby one Was przytrzymały. Jak ja bym był pochylony, to mogę, tak jak mówię, wyślizgnąć się z tych pasów i również no, odpowiednia widoczność, odpowiedni dostęp do pedałów, odpowiednie możliwości manewrowania kierownicą, no i tak jak mówiłem, wygoda. Zapraszam na kanał, tam jest film instruktażowy. Błąd numer 4. Bardzo powszechny błąd, nie tylko wśród nowych kierowców, ale i również tych doświadczonych, a przynajmniej doświadczonych czasowo, bo no, jeżeli popełniają taką gafę, jak to się mówi, no to nie wiem, czy nazwałbym takiego kierowcę doświadczonego. Chodzi o nietrzymanie odpowiedniego dystansu. Mnóstwo, mnóstwo ludzi w Polsce jeździ na zderzaku. Jeżdżą po prostu zbyt blisko. Jak zatem ten dystans ocenić? No, niedawno w przepisach, tam nie wiem, 2, może 3 lata temu, ten czas już pędzi, wszedł przepis, który nam bardzo dokładnie określa, ale tylko na autostradach i drogach ekspresowych, jaki dystans musimy trzymać od samochodu przed nami i określa to w metrach, że jest to połowa dopuszczalnej prędkości, czyli jadąc z prędkością 120 na SC mam trzymać 60 metrów. No tylko, że mało kto z nas chodzi z 60-metrową miarą, znaczy jeździ i sobie wyciągnie i zmierzy. A druga sprawa jest taka, że ten przepis odnosi się tylko do esek i autostrad, a powinien się odnosić do wszystkich dróg. Fantastyczną metodą oceniania dystansu jest tak zwana metoda 2 sekund. Ktoś mądry wymyślił, raczej nie wymyślił, tylko dostrzegł to, że właśnie minimum 2 sekundy odstępu to jest optymalny odstęp.
Dlaczego 2 sekundy? Dlatego, że potrzebujemy jedną sekundę w momencie, kiedy jedziemy w miarę skupieni i nie korzystamy z telefonu i nie patrzymy gdzieś tam na belę siana na polu. Potrzebujemy około sekundy, żeby zareagować i przełożyć z gazu na hamulec i wcisnąć do oporu ten hamulec w momencie, kiedy jakaś sytuacja się dzieje. No a druga sekunda jest na to, że my musimy mieć jakiś dystans, który jest potrzebny na tak zwaną drogę hamowania. Czyli jak ja wcisnę hamulec do oporu, to samochód jeszcze przez ileś naście, a czasami ileś dziesiąt metrów będzie jechał, zanim się nie zatrzyma. No i dlaczego sekunda, a nie metry? Przecież sekundy nie są jednostką dystansu. Ale im szybciej jedziemy, tym potrzebujemy mieć ten dystans większy, ponieważ w trakcie jednej sekundy będziemy pokonywać po prostu większą odległość. No i też czas jesteśmy w stanie policzyć zza kierownicy, a metry nie. Metoda ta polega na tym, że jadę sobie ładnie z równą prędkością, na przykład właśnie na drodze krajowej czy tam na SC za jakimś samochodem, obieram jakiś konkretny punkt na drodze, na przykład znak drogowy i w momencie, kiedy auto przede mną minie ten znak, ja zaczynam odliczać, kiedy ja minę ten znak. I liczę. Raz, dwa, trzy. Jeżeli dopiero wtedy ja mijam ten znak, to mam jeszcze sekundę zapasu, czyli naprawdę jestem w super odległości, nawet się mogę leciutko zbliżyć. Ale jeżeli auto minie znak, ja liczę raz i już jestem przy tym znaku, oznacza, że w momencie, kiedy auto przede mną zahamuje gwałtownie, bo nie wiem, sarna wbiegnie na drogę, to ja nawet nie zdążę zacząć hamować i już walnę w ten samochód. Bardzo, bardzo często niestety ludzie to robią i jest to jedna z częstszych przyczyn wypadków właśnie na autostradach i eskach. To są najbezpieczniejsze drogi i tam tak naprawdę nic złego się nie może stać, chyba że właśnie ja wjadę w auto przede mną, no a to się może zdarzyć, jeżeli będę jechał zbyt blisko. Bardzo niebezpieczna sytuacja. Piąty błąd. Również błąd, który jest popełniany zarówno przez doświadczonych, jak i młodych kierowców, czyli nieodpowiednia prędkość. Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale niedostosowanie prędkości do warunków na drodze jest jedną z głównych przyczyn wszystkich wypadków drogowych w Polsce. Główną przyczyną jest bardzo szeroko pojęte nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu, no bo to zazwyczaj jest bezpośrednią przyczyną, ale równie często przyczyną wypadków jest to, że po prostu ktoś jedzie za szybko. I coś się wydarzyło dlatego, że jechałem za szybko, wpadłem w jakiś poślizg, walnąłem w drzewo, nie zdążyłem wyhamować i tak dalej, ale również nie zdążyłem wyhamować, gdy ktoś właśnie wymusił mi pierwszeństwo, dlatego że ja jechałem za szybko. I wtedy w sytuacji, kiedy no bezpośrednią przyczyną wypadku będzie to wymuszenie pierwszeństwa, to pośrednią i tak jest przekroczenie prędkości. Niestety, ale w Polsce mamy jakieś społeczne przyzwolenie na przekraczanie prędkości i wręcz jazda z przepisową prędkością jest jakoś Szydzona i wyśmiewana. Mandaty są absurdalnie niskie, bo przepraszam bardzo, ale 800 zł za przekroczenie prędkości o 30 na godzinę to dla mnie nie jest żadna kara. I niestety, ale jesteśmy krajem w Europie, który, no, delikatnie mówiąc, nie należy do najbezpieczniejszych, jeżeli chodzi o ruch drogowy. Wręcz przeciwnie, ten stosunek wypadków u nas jest bardzo, bardzo duży. Chciałbym to zmienić, no ale na drodze kierowców w Polsce mamy miliony, a nie tylko mnie, więc to od zachowania nas wszystkich będzie zależało, czy na drogach będzie bezpiecznie, czy nie. A bezpieczniej będzie wtedy, jeżeli będziemy zachowywać odpowiednią prędkość. Prędkość, która jest dozwolona, a czasami niższą. Na przykład, gdy mamy brak odpowiedniej widoczności, gdy mamy ulewę, gdy mamy ślisko na drodze, to powinniśmy jechać wolniej. Ale co ciekawe, większość wypadków zdarza się właśnie w piątki, w ciągu dnia, kiedy jest jasno i na prostych odcinkach drogi. Dlaczego? Dlatego, że po prostu zbyt szalejemy, mamy zbyt dużą brawurę, czujemy się zapewniej i gdy jest ślisko na drodze i pojedziemy o 10 km na godzinę za szybko, to już nam lekko może tyłkiem zarzuci, czujemy się niebezpiecznie. No a gdy jest tak jak teraz, to proszę Was, stówą tu nie pojadę? No pewnie, że pojadę. Co się stanie? I 120. Do momentu, jak dziecko nie wyjdzie na pasy. Ale o tym będzie zupełnie osobny film o bezpieczeństwie w ruchu drogowym. Tutaj chciałem Wam powiedzieć tylko i wyłącznie o takich najczęstszych błędach, które możecie popełniać i zwracajcie na to uwagę, abyście byli jak najlepszymi kierowcami. A jak chcecie jak najlepiej zdać prawko, to link w opisie do mojego kursu. Pamiętajcie, że już za chwilę będzie on w regularnej cenie, bo wszystkie kody rabatowe się skończą, więc korzystajcie, kod YouTube minus 20%. Cześć!